315 MHz czy 433 MHz, która częstotliwość TPMS jest właściwa? To pytanie zadaje sobie wielu kierowców dopiero wtedy, gdy po wymianie czujników pojawia się błąd TPMS. A problem bardzo często nie leży w aucie, tylko w źle dobranej częstotliwości czujnika. Każdy czujnik TPMS wysyła sygnał radiowy do komputera samochodu. Ten sygnał działa na określonej częstotliwości. Najczęściej spotykane są dwie częstotliwości, 315 MHz oraz 433 MHz. I tutaj ważna informacja, samochód obsługuje tylko jedną z nich. Jeśli zamontujesz czujnik o niewłaściwej częstotliwości, samochód go po prostu nie zobaczy. Nawet jeśli czujnik jest nowy, sprawny i prawidłowo zamontowany, system TPMS nie odbierze sygnału. Efekt? Kontrolka TPMS świeci się cały czas albo pojawia się komunikat o błędzie systemu. Najlepiej sprawdzić częstotliwość przed zakupem czujników. Można to zrobić na kilka sposobów: w dokumentacji technicznej auta, po numerze VIN albo za pomocą odpowiedniego urządzenia diagnostycznego. To bardzo ważne, bo sama wymiana czujników bez tej wiedzy często kończy się niepotrzebnymi kosztami. Istnieją czujniki uniwersalne, które mogą pracować zarówno na 315, jak i 433 MHz. Ale nawet one muszą zostać prawidłowo zaprogramowane pod konkretny samochód. Bez tego problem z TPMS nadal będzie występował. Podsumowując, zła częstotliwość to jedna z głównych przyczyn problemów z TPMS. Zawsze sprawdzaj, czy Twoje auto obsługuje 315 MHz czy 433 MHz, zanim kupisz czujniki. Zapisz ten film, może oszczędzić Ci sporo nerwów i pieniędzy.